Witam Was w kolejnym odcinku. Ja jestem Kostek, jestem trenerem akrobatyki od 11 lat, a od 15 lat jestem tancerzem. Także dzisiaj zabieram Was w nasz świat akrobatyki. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na warsztat bierzemy przejście w tył. Jest ze mną Kinga, zawodnik Akrobreak Masters. Wspólnie z Kingą postaramy się Wam wytłumaczyć, jak podejść do tego elementu, jakim jest przejście w tył. Ok, zanim zaczniemy edukację, jak zrobić przejście w tył, najpierw mały sprawdzianik, zrobimy sobie mostek. Kinga pokaże. Pamiętajcie, wypychamy kolana, staramy się, żeby tu od barku była jedna linia do ziemi. Jeżeli tak mostek umiecie, tyle wystarczy. Dobra, od czego zaczniemy? Na pewno od mostku z pozycji stojącej. Przecież to jest przejście w tył. Wy musicie umieć tak zejść, a także wstać, bo bez tego jak chcecie zrobić przejście w tył? Jak potrafisz ten mostek już nieszczęsny albo właśnie szczęsny z góry, lecimy z kolejnym ćwiczeniem. Teraz jest podobnie jak przed chwilą, tylko dodajemy wasz zamach nogi. Zobaczcie, mostek, zamach nogi, wstanie. Jeżeli tylko nie wiesz, jaką nogą masz machać, to zrób sobie raz jedną, raz drugą, wyczaj to, a na pewno będzie Ci łatwiej w kolejnych ćwiczeniach. Ok, teraz Wam przekażę taki mały smaczek, mały smaczek, mały smaczek, takie małe ćwiczonko, które wymyśliłem specjalnie dla moich zawodników, którzy nie potrafią zrobić przejścia w tył, bo podskakują do góry, a nie odpychają się w tył. Dlatego pozycja, w której Kinga jest, noga zgięta to jest noga, która ma Was odepchnąć, a noga prosta to jest ta, która ma zrobić zamach, żeby zrobić przejście w tył. Odpychamy się tą nogą, która jest zgięta. I to jest właśnie odepchnięcie, które robicie przy przejściu w tył, zaczynając od mostku. Kolejne ćwiczenie, które wykorzystujemy przy nauce przejścia w przód, przejścia w tył, a może przy przejściu w tył, przejściu w przód, nieważne. Robimy połówkę przejścia w przód, spadamy pierwszą nogą na ziemię, wracamy. Mamy specjalnie po to podwyższenie, żeby było troszkę łatwiej. To będzie pomagać ciągnąć nogami w jedną i w drugą stronę.
Okej, zaczynamy wasze pierwsze przejście w tył, trochę amatorskie. Robimy mostek ze stania, przytrzymujemy trochę go, odpychamy się tak jak w ćwiczeniu przed chwilą, robimy zamach i to jest wasze przejście. A tak serio, teraz zaczynamy poprawną technikę przejścia w tył. Zaczynamy od pozycji stojącej, ramiona wzdłuż tułowia, robimy zamach rękoma, jak dotykają waszej ziemi, to w tym momencie idzie ładny zamach nogi do przodu, odpychamy się i jest przejście. Tak jak Kinga. Okej, a czy ty dałeś już jakiś komentarz pod tym filmikiem? Albo zasubskrybowałeś ten kanał? Pamiętaj, za tydzień w niedzielę o 10 rano widzimy się tu na kanale po nową dawkę wiedzy akrobatycznej.